Kapliczka przydrożna w drodze do Taszowa. Taszów, maleńka, malownicza wieś w sąsiedztwie Lewina Kłodzkiego, oddalona od Lewina około 4 km. To jest też zabytek ta kaplica. A przede mną droga na wprost. Dużo się zmieniło. Byłem tu kilka lat temu, więc droga była straszna. Ciężko było przejechać. Niemniej jednak tą wioskę odwiedzałem parę razy. Zobaczę dzisiaj, co zmieniło się w Taszowie. Taszów. Chciałem pokazać piękno tych maleńkich wioseczek skrytych w górach, wśród lasów, krętych dróg, wiekowych drzew. To są właśnie wspaniałości ziemi kłodzkiej. Maleńkie, dawne chatynki sudeckie oraz również dawne budownictwo, ale pięknie odrestaurowane. Jestem w tej chwili w Taszowie u pana Marka Mozila i proszę bardzo, żeby pan opowiedział o tym pięknym domku i o miejscu, w którym pan mieszka. Bardzo proszę.
Dzień dobry, nazywam się Marek MAZIJ. Przyjechałem z Wrocławia w 1979 roku.
Ten dom był w stanie nie nadającym się do użytkowania i go musiałem praktycznie cały rozwalić i postawić na nowo. I oprócz mnie pojawiło się tu bardzo dużo moich znajomych z Wrocławia, którzy pobrali wtedy też, bo cała wioska była pusta w tym czasie, też takie ruiny. No i tak to trwa ta historia do dzisiaj. Już są wnuki, ale wszyscy bardzo się cieszą z tego, że są Taszowianami. To jest bardzo blisko granicy czeskiej. Mamy też bardzo dużo znajomych, którzy mieszkają w Czechach, Czechów. I tak sobie po prostu tutaj żyjemy.
Pana przebudowa tego domku kosztowała bardzo dużo trudu i pracy, prawda?
Tak, tak, tak.
Czy będzie pan łaskawy pokazać wewnątrz, jak to wszystko wygląda?
Tak, proszę, proszę wejść.
To idziemy.
Proszę.
Wchodzę do wnętrza. Jesteśmy w salonie u państwa i chciałem zwrócić uwagę na piękno tego pomieszczenia. Może pan jeszcze kilka słów opowie na temat tego pięknego salonu.
Ja w międzyczasie miałem taką przygodę, jak zacząłem uczyć się tkactwa, więc spędziłem prawie 2 lata w Kieleckim. Tam się nauczyłem oprócz tkania, mam warsztaty tkackie jeszcze stare. Nauczyłem się skręcać wełnę na wrzecionie i na kołowrotku, ale wolę wrzeciono bardziej. I nauczyłem się też ciesiołki. I dzięki temu mogłem tutaj po prostu zamówić drewno w lesie. Właściwie to wtedy też jeszcze drewno było drzewami. Dostałem zezwolenie na ścięcie tego i potem ściągłem tutaj to na plac i ciosałem to ręcznie. To idzie niezbyt szybko, ale też wcale tak wolno, jak się ludziom wydaje. I tak podzieliłem ten dom na dwa takie czasookresy remontowe. Wpierw wyremontowaliśmy to z żoną, a potem tą drugą, następną część. Tam jest taki olbrzymi też jakby salon 110 metrów kwadratowych, plus oczywiście jest strych. My czasami po prostu tego pomieszczenia poza słuchaniem muzyki w ogóle nie odwiedzamy. Nasze dzieci są już dorosłe, poszły w świat, więc generalnie większość czasu wieczorem, bo w okresie letnim to i tak cały czas mamy zajęcia na zewnątrz i ja Teraz, żeby mieć z czegoś pieniądze, bawię się w renowację mebli. Wychodzi mi to całkiem nieźle. I jedno, jak pan zrobi na chwilę przerwę, to przyniosę jedno krzesło, które teraz robię, taki komplet, przyniosę tutaj i pokażę.
Bardzo, bardzo proszę, a ja w międzyczasie pokażę w koło mieszkanie, okienka, półki, mnóstwo książek, dużo okien, widno, pięknie, przytulnie.
Proszę włączyć.
Że pan wnosi, ale cudeńko.
Proszę sobie pan. Proszę sobie to porozrobić.
Niesamowicie. Skąd pan takie pomysły czerpie?
Nie wiem, czy dobrze panu to ustawiłem.
Dobrze, dobrze, w porządku, bardzo fajnie. Krzesło wygląda z tyłu. Zwracam uwagę na połączenia tutaj fachowe. Proszę. Oparcie. Podłokietniki z boku. Samo siedzenie. Coś pięknego. Jesteśmy na zewnątrz i tutaj jest stolik. Akurat dzisiaj pan wykonuje renowację krzesła. Narzędzia. I piękna psiunia. No co, piesku, chodź tu, chodź. Bardzo przyjazne stworzenie. Polubiło mnie, a ja ją też polubiłem. W tej chwili chciałem pokazać podwórko, otoczenie piękne. Tutaj widzę, są jakieś szczątki budowli. Co to było?
Stodoły były dwie.
To były stodoły, tak? Bardzo fajnie, że pan zachował te, że tak powiem, szczątkowe mury. To tam chyba też była jakaś piwnica, czy coś też takie.
Tak, to była piwnica tutaj.
Była piwnica. Pięknie to wszystko wygląda. A bardziej w lewo piękny, malowniczy, górski strumyk.
Kończy bieg w Hamburgu.
Tak, gdzie? Ojej, coś takiego.
Dopływa z większych rzek do Wełtawy. Mija sobie po prostu Wełtawę, potem jest Łaba, Łaba do Renu i koniec.
Tak. Proszę.
Proszę, i koniec, kropka całej tej zabawy. Nie?
Chciałbym jeszcze pokazać za strumykiem, tu za tym pięknym strumykiem, którego muzyka naprawdę jest piękna w połączeniu z tym ptasim śpiewem, las.
Tak, a tam za tym lasem są Czechy.
Już cechy są.
Tak, już są Czechy. I ten las jest bardzo wąski. On ma tutaj jakieś 50 metrów i już mamy państwo czeskie.
Proszę pana, ja chciałem bardzo serdecznie podziękować za rozmowę przy kawie. Bardzo mi smakowała.
Dziękuję też.
Chciałem też podziękować pańskiej żonie za przyrządzenie tej kawy. No i teraz chciałem jeszcze pokazać trochę tego Taszowa jeszcze z innej perspektywy. Dziękuję panu, do miłego zobaczenia, do widzenia.
Mi też. Miło bardzo, zapraszamy.
Dziękuję, życzę dużo zdrowia.